Bóg, Stworzyciel wszystkich rzeczy, przewidział i poznał naszą słabość oraz to, że nasza dusza będzie potrzebowała pokarmu duchowego, tak jak ciało potrzebuje pokarmu materialnego. Dlatego tak to urządził, by nie zabrakło nam żadnego z tych pokarmów. Z jednej strony tego przeznaczonego dla ciała, a z drugiej tego, którym cieszą się aniołowie w niebie. A my możemy posilać się nim ukrytym pod postaciami chleba i wina tu na ziemi. Służebnica Boża, święta Elżbieta, zrozumiawszy, że przyszła do niej Matka Boga, nie mogła nie wykrzyknąć: a skądże mi to, że Matka mojego Pana przychodzi do mnie? Lecz o ileż bardziej powinien wykrzyknąć ten, kto przyjmuje w siebie samego Boga. A skądże mi to, że przychodzi do mnie grzesznika, nędznika, niewdzięcznika, niegodnego robaka, a nie człowieka, zakały ludzkości, godnego jedynie pogardy, że wchodzi do mojego domu, do mojej duszy, którą tak często czyniłem jaskinią zbójców. I chce w niej zamieszkać nie kto inny, jak tylko mój Pan, Stworzyciel, Zbawiciel i mój Bóg, przed którego obliczem nieustannie pragną przebywać aniołowie. Wypatrując świąt, pamiętaj o tym, żeby przygotować na nie swoją duszę. Czekając na lepszy czas, odkryj, że Bóg przychodzi i daje ci pokarm dla ciała i dla duszy. Odkrywajmy razem tajemnicę wiary.